Dobra, jeżeli dostanę... Jaki mam grace period na tym poziomie trudności? Bo pięć minut jest na tym najłatwiejszym. Czy jeżeli zapalę światło do piwnicy wchodząc, wchodząc do, do, wchodząc do piwnicy i włączę korki w niej, to się włączy automatycznie? A nie grace period, przepraszam, setup period, setup period. Że mam jakby pięć minut za darmo, gdzie nie, może, nie mogę mieć hunta. sto procent ciągle, sztos. Bierzemy, to jest, nie, dotsy nie. To jest jako reakcja, to się przyda. No i dotsy sprawdź. No nie mamy. To se wrzucę. Duch może dotykać rzeczy w każdym pokoju, tak? Nie musi tylko w jego pokoju dotykać. dziesięć stopni. Nie, to jest za wcześnie, żeby cokolwiek znajdywać. O, kość. Zasięg interakcji siedem metrów. Od pozycji ducha, tak? Czyli jeżeli duch mi otworzy drzwi tutaj, to znaczy, że on nie jest na pewno w, nie wiem, w pokoju dziecka. To trzeba zanieść, to trzeba zanieść. Nie, tutaj jest mój taki pokój, gdzie wszystko sobie zawsze kładę. Dobra, tu jest piętnaście stopni, dobra, trzynaście. Rośnie, więc nie tutaj chyba, co? Tutaj rośnie, tu chyba rośnie. Ta, co, ktoś tam stąpał, słyszałem. Tu rośnie. Salon. No tak oscyluje. Rośnie, rośnie. No dobra. Normalna temperatura. Tu też normalna temperatura. Garaż czy kuchnia? O korytarzu nie sprawdzałem. Korytarzu, korytarza. Tu rośnie. Kuchnia. Nie, w kuchni rośnie. No bo dom się rozgrzewa powoli, co? Piwnica. No chyba jednego ducha piwnica jest zjebana, z tego co pamiętam. Piwnica spada. Spada. Mroźny oddech. Piwnica. A, nie da się tego otworzyć. Zobaczymy, jak spadnie. Niech spada. Zaraz do niego zagadamy. Książkę mu dajmy, żeby sobie porysował coś. Wyłączam światło. Nie wiem, muszę być na dole, czy mogę być na schodach na tego boksa? No nic nie odpowiada na razie. Coś słyszałem. Sub-Zero. Dobra, aparat tutaj leży, idę po sól. A U V nie wiem, gdzie wyjechałem. A U V w piwnicy są. A widać nawet było ten zasięg. Ta, leży sobie. Idę po dotsy. Te patyki to jest kadzidło. Jakby zaczął polować, to tym mogę sobie kupić trochę czasu. Idę po drugi krucyfiks, po kamerę i po dotsy. Sól już miałem. Drugi krus. To i to. A, nie mogę, bo mam to. Dobra, na razie nie potrzebuję drugiego krusa. Drugi krus, bo ten ma słaby ten. Spokojny duszek, bardzo spokojny duszek. U V na sól skieruj? Też w sumie fakt. Tu najlepiej położyć tą na krzesełku? Czy na końcu tutaj, tam gdzie jest Ouija board zwykle.
O, siema. Nie, za późno. Tego jeszcze nie rozdeptał, to tutaj dajmy. Dobra. Temperatura już minus dziesięć. Nic nie napisał. Yurei kontra Oni. Czy któreś z nich mają docy? Y, orby? Ghost orb, dobra. Siema. Nie, to jest źródło światła. No niezbyt widzę te orby. A oni? E M F level pięć. No to czekamy. Love to scare their victims as much as possible. Chuj, prawda, to brzmi jak Yurei. Yurei mi powinien szybciej sprawdzać sanity. Zobaczmy, wróćmy się. Idźmy po więcej soli. Dobra, to już wypierdolę na razie. Idę po więcej soli. Sanity mi spada normalnie, więc... No oni byłby agresywniejszy. Mogłem postawić kamerę, macie rację. O! No to go ominąłem. Kamerę mogłem postawić, macie świętą rację. To był event, bo to nie ja skąpałem. Rozdeptał to dosłownie przed chwilą. Ja to postawiłem przed chwilą. On... A to M F by, M F, nie, M, nie M F-iłby. Nie ma U V. On może to kryć? A, kroki to znaczy, że po soli przeszedł, no tak. Siema. To był event. Nie wyjeb światło. Słuchajcie. Yurei... Po co to spaliłem? Bo się zesrałem. Yy, Yurei kontra Oni. Smudging? Will trap it? Co znaczy smudging? W sensie wiem, co to znaczy po angielsku, nie wiem, co to znaczy w kontekście gry. Stronger effect on people's sanity. Okej, okej, spadło mi w chuj. A, spalenie kadzidła co robi? To jest, je trapuje. A był event, dlatego spadło. Yurei by mi zamykał drzwi bez event. No to jest między Yurei a Oni. Tylko oni mówicie, że lubią straszyć bardzo dużo. Often seen. E M F pięć. Myślę, że to prędzej Oni. Próbujemy. A to jest fifty fifty. Po prostu Oni po wylewie to chyba był. Oni po wylewie. G G. Ja nie lubię huntów, ja się boję huntów. Ja muszę z Natanem pograć. Z Natanem się nie boję. Zmień mapkę? Nie, bo innych mapek nie znam i nie będę wiedział, skąd może mi duch wyskoczyć, się będzie bał bardziej. Z Natanem mogę pograć w inne mapki.